Siemanko, siemanko, witamy w kolejnych opowieściach z ławki.
Siemano wszystkim.
Cześć wam.
Dzisiaj ważne ogłoszenie parafialne. Ogłoszony został...
Ogór.
Nie, ogór nie.
<laughs> Jestem ogórem.
Nie, ty nie jesteś ogórem, bo wygrałeś. Dwa...
<laughs> To
Ostatnią walkę przegrałem.
Ale no, no ale dwie wcześniej wygrałeś, to nie jesteś zaliczany do grona ogórów.
co? Nie, nie, masz na plus. Jesteś ten, zostałeś ogłoszony,
dwa jeden. Nawet, czyli nawet jakbym przegrał, to nie będę ogórem?
Nie.
bo będzie remis.
Nie, no bo masz dwie wygrane.
A, i dwie przegrane bym miał ewentualnie, ale...
Milanowicz też jest ogórem.
Nie jest.
Jest.
Nie jest.
Nie jest, bo wygrał walkę.
Ma jedną przegraną, jedną wygraną.
Nie.
Ale dwie ma, dwie przegrane.
Ale, ale ostatnio ma wygraną, no co z tego, że tam przez, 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 przez niefortunę.
Ale jeden dwa na minus.
A, faktycznie ma dwa jeden, to jest ogórem.
No ma dwa jeden.
Nie jest ogórem.
Jest.
No jeszcze jest.
No ale jedna walka wygrana, no.
No ale to ogórem, żeby...
A chodzi ci o da, dodatni bilans w rekordzie.
No.
Tak, albo zerowy.
A to jest jeszcze do, do ogórów jeszcze, jeszcze zaliczany.
Zaliczamy. No co panowie?
Wygrał przez niefortunny upadek oponenta.
Lipa jest tego typu, że to po weselu, ale no co? Trzeba będzie trochę mnie wypić.
Ale dobrze, ale dobrze, bo będziesz luźniejszy. Będziesz się luźniej ruszał.
<laughs>
<laughs> Nie będziesz taki spięty.
Walka odbędzie się, proszę państwa, na kacu.
No ile to jest po, po weselu?
Dwa tygodnie.
Dwa tygodnie.
Nie, to przez dwa tygodnie to
Nie, trzy,
Trzeźwieje.
wyjdziesz w fenomenalnej formie.
trzy. Nie, no dobra, ale już jest przeciwnik też podany?
Yy, teoretycznie tak, ale tam są, wiem, że jakieś zawirowania. Mam nadzieję, że wszystko zostanie potwierdzone.
Ale wiesz już, kto to jest?
Ale ogór czy...
Możesz zdradzić, czy jeszcze nie?
Nie mogę zdradzić.
Ogór, półogór czy...
A, no to nie. O.
Znaczy ja nie wiem, kiedy materiał wychodzi, nie? Ja nie mogę teraz sobie powiedzieć, bo ja nie jestem pewien, czy, czy jest ten, czy ten.
Dobra, no to ale to nam powiedz.
Ale ogór, półogór, ćwierć ogór, kiszony, marynowany.
Taki mój poziom, no.
No to nie ogór.
No to taki nie ogór.
No nie ogór.
Fajna walka mi się wydaje, że to będzie i co, no ja...
To dobrze, no.
Ja zapierdzielam, tam widziałem, na, na was, was wyczekują teraz strasznie.
No przed nas się doczekają na trybunach.
Co tak się cieszysz?
Co? Buciki?
Nie, nie mogę.
<laughs> Skieta.
No co ty, co ty chcesz od moich skarpetek?
Słuchaj, jeszcze...
Kurwa, no nie każdy musi chodzić w tych zjebanych stopkach, kurwa, no.
No ale to są buty na jesień, chłopie.
To nie są buty na jesień, to są Air Maxy, kurwa.
No jak nie? Air Maxy na jesień.
No ale kurwa, no Air Maxy
Ja, ja też mam takie.
I skarpeta też jest na, je na jesień.
na jesień, no. No dobra, a twoje okulary są na słońcu, a siedzimy w cieniu.
Ja wiem.
No.
O, to, to taki...
No nie każdy musi chodzić...
Ty.
Ja wiem.
U was to jest taki modowy kącik zawsze.
Nie, no ja, ja tego, ja nie rozumiem.
Ja, ja ci, ale słuchaj, ja cię, słuchaj, ja nic do...
Niech się każdy ubiera tak jak chce.
Oczywiście ja w pełni nic do ciebie nie mam. Powiedz, że szerokie spodnie lubisz i...
Ja lubię wszystko, co jest kurwa czyste, no.
Oczywi...
Jak czyste.
Oczywiście, że tak.
Ważne dla mnie ciuchy, ważne, żeby był czysty, schludny, no.
Tak.
Ja nie muszę mieć kurwa najnowszych krzyków mody, no. Ja nie jestem jakimś modowym, modowym
Ja... Tak.
Ale widziałem, że ten temat jak cię atakuje, to cię drażni.
gościem.
Tak.
Nie, bo wiesz dlaczego mnie drażni?
Po co nerwy?
Niech se każdy chodzi ubrany jak chce. Po co komuś zwracać uwagę?
Czyli ty jesteś zarówno uprawnieniem tolerancją.
Jeśli chodzi o ubiór, niech se każdy, dla mnie, dla mnie może w worku na śmieci wyjść.
Ogólnie mi chodzi.
Chłopie, mi to, mnie to nie interesuje. Ja chodzę tak, jak mi się podoba. Lubię takie skarpetki, będę chodził w takich. Mi nikt nie wciśnie, kurwa, tej nowej, zjebanej mody z tymi opiętymi, z tymi opiętymi
Na twoje, nie, na twoje nieszczęście.
Ale nie!
spodniami.
Na twoje nieszczęście.
To nie jest moje nieszczęście.
Ja tam...
Na twoje nieszczęście.
Ja po prostu, to nie jest, nie, nie lubię tego, nie czuję tego klimatu, nie lubię.
Ja od razu to mogę powiedzieć, no to ja się na modzie nie znam, ale widziałem, że te dzwony to wracają. Podobno.
Więc...
No to załóż dzwony i idź gdzieś.
Ale <laughs> ja, ja nie lubię dzwonów.
Słuchaj, to powiedz mi, to powiedz mi, jak już jesteśmy w, kwe, w kwestii mody, dlaczego żołnierz ma bojówki, a nie opięte tak, że mu w kutach wystaje spodnie, no.
Bo jest żołnierzem.
No bo jest żołnierzem, no i...
A strażak dla, dlaczego, no ale to jest pytanie typu dlaczego, ale to jest, ale to jest pytanie typu, typu dlaczego pszczelarz ma kapelusz pszczelarza.
Ale no to, no dobra, no to, no to skoro żołnierz, no patrz, ale no nie dasz mi dokończyć, no.
To jest tego typu pytanie, no.
No nie no, no ale przecież, no dlaczego? No przecież żołnierz też może iść za krzykiem mody i mieć opięte takie bojóweczki, takie...
Ale wiem, że w którejś armii...
Nie, bo żołnierz idzie w koszary.
W którejś armii...
No ale to a w koszarach to tak nie można chodzić?
No ale to...
Słyszę,
Cześć Marta! To jest nasza koleżanka, która mieszka w Warszawie od dziesięciu lat i nas nie
A, Marta idzie.
Misia...
widziała.
Dobrze.
Siema.
<laughs> Co jest?
Mogę być na nagraniu?
No to nie? <laughs> Pewnie, że tak. Cześć.
No.
A
Cześć, Marta.
Cześć, Konrad.
mama ci mówiła, że mama nasza koleżanka przecież.
Nie. Tak, i wszystkim w szkole rozpowiada w Warszawie, a nikt jej nie chce wierzyć.
No.
Tak? No to zdjęcie walniemy zaraz, będziesz miała
Tu na, na nagraniu
No
dowód, dowód rzeczowy.
będzie.
to już jest na nagraniu, no.
Jak masz na imię?
Amelka.
Amelka, o, to teraz będzie oglądalność dopiero. Wszystkie gimnazja w Warszawie obejrzą. Na czym skończyliśmy? Bo zapomniałem, sorry.
Na modzie.
A na wodzie.
No o modzie, awantura była o modzie.
Nie, nie było awantury, no ja mam swoich.
Co teraz palisz?
No.
Co to jest?
Ajkosy?
Tak. Ja powiedziałem, że wiesz, że tego i tego, nie?
Ale co to jest?
Taka para wodna, no.
A to jest mniej szkodliwe niż to, to, to?
Chuj wie.
Ty, ale cała już karta walk tam jest obstawiona na tą twoją galę?
Yy, no właśnie jeszcze nie wszystko jest ogłoszone. Z tego, z tego co widziałem, fajna walka Jay Silva z Sararą.
O.
To jest naprawdę fajne zestawienie. Załęcki Labryga. To jest drugie.
Ale stary Załęcki,
Stary
Starszy
ten, jak on ma ksywę?
Załęcki. Dawid Załęcki.
Dawid.
Crazy.
Dawid, Dawid.
Crazy.
Crazy.
Yy, Bartman.
No bo dobra walka może być.
No ten Crazy może szansę mieć, on kondycyjnie dobry, nie?
No i sama stójka w K jeden.
Ale to jest w stójce?
W K jeden. W K jeden.
W K jeden?
K jeden.
Ale kopy też?
No K jeden, kopy też.
No kickbox.
Czyli kop... No to z K jeden jest przecież ten Crazy, nie?
Labryga.
No, dokładnie.
No i Labryga też.
No Labryga też.
Labryga też.
No Labryga jakimś tam mistrzem jest, nie? Tego kickboxingu chyba, nie? Bo juniorów, mistrzem
Mistrzem Polski był?
Coś był.
Polski juniorów, no.
Coś takiego, no. Jeszcze jest tam yy, Bartman, Bartman był ogłoszony jeszcze, ten siatkarz.
Bartman, ale Bartman jest ogłoszony, że podpisał kontrakt, czy na piątego?
No mi się wydaje, że na piątego, z tego co zrozumiałem.
Bo mi się wydaje, że on jest ogłoszony, że podpisał kontrakt.
Czemu tak się śmiejesz znowu? <laughs> To dasz mu spokój w końcu?
No sorry, ale <laughs> nie mogę, no po prostu. Nie gniewaj się, ale...
Mi jest, mi jest wygodniej w takich skarpetkach. Wygodniej niż na pewno niż w stopkach. No.
Wiesz, że tego wkurwiasz strasznie teraz.
Nie, dlaczego? Ja się, słuchaj, ja się nie, nie przejmuję tym.
Bo cię znam już, już tak.
Dla mnie ważne, żeby ta skarpetka była czysta. Mi to koło dupy lata. Czy ona jest za kostkę, przed kostkę?
No ale co, ale posłuchaj, no, ale co, ale to też porównanie z dupy bierzesz.
Dlaczego?
Co to za, no dobra, może być ta skarpetka do kolana, przed kolano, może być stopka, no ale to zakładamy, że każda jest czysta, nie?
Nie, nie może być. Ja w podkolankach nie chodzę.
Czy to taka, czy nie taka, czy nie siaka, no to...
No tak, no tak, ale no, ale, ale mi to koło dupy lata, czy ona idzie z modą, czy nie idzie z modą, no.
Nie, no no, no spoko, no dobra, no.
Ja po prostu mam na to wyjebane, no. Chodzę w takich, bo w takich mi jest wygodnie. To tak samo jak jeden chodzi w bokserkach, drugi chodzi, kurwa, w slipach.
Dobra, na czym skończyliśmy?
Na skarpetkach.
A po skarpetkach? <laughs>
Yy, przed skarpetkami? Czekaj.
O walkach gadaliśmy, o, o Załęckim De, Denisie i o, y,
O walkach.
Sarara z Jay Silvą.
przepraszam, o Dawidzie, on ma Dawid, stary, stary jest Dawid Załęcki, tak?
Dawid Crazy Załęcki.
No, no to Dawid Crazy Załęcki, kurde, moim zdaniem ma szansę na jakiś tam lucky punch albo coś, wiesz.
Ma, ma.
A.
Fajna, fajna walka to. Nie, nie wiem, jakie są
Nie
Tylko, że, tylko,
kursy.
wiadomo, co się w tej walce wydarzy.
tylko, że, tylko gabaryty, gabaryty i siła moim zdaniem jest dla
Nie widziałem nawet, jakie kursy są jeszcze u bukmacherów. No po stronie Labrygi.
No nie, no, no wiadomo,
Labrygo.
Po stronie Labrygi, nie?
no to był Labryga młody, no, wielki, wiesz.
Dla Labrygo.
A Crazy ma czterdzieści...
Pięć, on jest starszy, starszy ode mnie o rok.
czterdzieści pięć.
Albo młodszy, albo dwa lata jest starszy, czterdzieści sześć albo pięć.
czterdzieści pięć lat.
Tak, coś takiego.
No i kto to tam jeszcze jest ogłoszony?
Ale on ma, ty, człowieku, czterdzieści parę lat, kondycja, wszystko, kurde, no tylko, że chłop trenuje.
Kurwa, on się rusza zajebiście.
Trenuje dziesięć lat czy jedenaście, nie?
Więcej chyba nawet. Co?
Oni są, oni są ogłoszeni, a Don Diego czasem nie jest ogłoszony z kimś?
dziesięć jedenaście lat mówił, że tak?
Nie, do tego nie widziałem, żeby był ogłoszony.
Ja wiem, że Fame niedługo idzie i na Fame'ie jest Świerczewski z, z Darolwem.
Z Darolwem.
Wiesz Świerczewski?
Zajebista walka.
I Najman, tak, tak, i, na,
Pamiętasz Świerczewskiego?
A, Najman jeszcze jest ogłoszony.
i Najman z Fonfarą.
On ma, no, o właśnie, jak tą walkę oceniacie?
Fonfarą. No to już tam Fonfary powinny być.
No, Fonfara, słuchaj, ja kiedyś, ja kiedyś w dwa
Będą Fonfary, mówisz?
No tak mi się wydaje, no kurde.
tysiące dziesiątym roku, jak byłem w Chicago, ja miałem okazję poznać Andrzeja Fonfarę i to był wtedy jeden z pretendentów do, mistrza, do Mistrzostwa Świata.
No gdzie? No to jest automat, no.
Tam go bardzo wysoko, bardzo wysoko go w rankingach cenili. Ja nawet później nie wiem, czy on jak w jakiejś tam wadze nie, nie, nie zdobył jakiejś u,
On był mistrzem, tylko nie, nie W B C, nie W B O, tylko tym...
w jakiejś tam, w jakiejś kategorii był.
I coś, International,
Co I B F czy I B O,
No
coś, coś
co,
ale on jest
takiego.
coś takiego.
A
kozakiem, no przy tym jest
No
też, to też nie, to też nie jest jakaś federacja krzak, to też jest prestiżowa
człowieku.
tak, dlatego dla mnie to jest, ale znowuż oni idą w M M A, no.
federacja.
No to Najman, Najman jak zdoła obalić, to ma szansę.
Nie, no ale no, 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 no nie, no gdzie? Fonfara,
Doświadczenie ma w
Jak zdoła.
chłop
low kickach, Marcin.
Słuchajcie, ale dla mnie to jest dziwne na przykład, że jego, dla mnie ciekawa walka, wiesz jaka by była?
sportowiec jest, kurwa, całe życie trenuje.
Fonfara z Adamkiem w M M A.
Zajebista walka.
O tak, no z Adamkiem tak, no ja.
To by była, to by była zajebista walka. Z Adamkiem, bo to jest dwóch sportowców, kurwa, idą w czymś nowym, no nie? Fajne wymiany by były, a tutaj no to co będzie?
Szczerze, powiedzieć wam coś szczerze, no.
Hola Mariola, Ojrzesz Mojżesz, no.
po, powiedzieć, wam, po, powiedzieć wam coś szczerze, dla mnie to nie powinno dochodzić nawet do takich walk, bo to jest...
No wiesz, no może kasy nie mają, czy nie?
No ale wiesz, a może, a jak Najmanowi wejdzie?
No tak, ale no...
Wiesz jak nieraz jest.
No dobra, no ale no to dla widzów, dla widzów też jest przedstawienie, nie? Dla widzów się to robi, nie?
No tak.
Poniekąd, nie? No to to jest tak, jakbyś na dzień dobry tego widza już oszukał, no to...
Nie, no dlaczego? No jest, słuchaj, no, no wiesz, no to, to, to jest sport, tu się może wszystko zdarzyć.
No,
No nieraz było tak przecież, że jakiś dobry klub, na przykład, nie wiem, Barcelona z Wisłą Kraków zremisowała jeden jeden, nie?
no, no to, no, no okej, ale no, no okej, ale no z mojego punktu widzenia, no to powinny być
Wiesz, co mi chodzi, że...
Słuchaj, to jest, wie, wiesz jak to jest?
walki.
To jest tak jak Sławek Peszko grał w Borussii Dortmund,
Ja cię
Nie,
dobrze mówię?
rozumiem.
Peszko grał w...
No gdzieś tam w Niemczech, no, nie, nie pamiętam.
Ale nie w Borussii. W Borussii grał Błaszczykowski, Piszczek, Lewandowski, a on grał w...
No tak, no to i poszedł do Wieczystej.
Ja cię, ja cię rozumiem, ale ja na przykład y, jestem za tym, żeby federacje organizowały walki, że z dużym prawdopodobieństwem, że walka potrwa tam załóżmy dwie rundy, rywa, rywale są mniej więcej na tym samym poziomie, bo jak widz wykupi to pay-per-view czy coś, no to żeby był zadowolony, że miło spędził wieczór w wielkich emocjach, no bo widzowie tego oczekują, tak?
To się czegoś spodziewa. Tak.
A jak jest Walka, no, no kurwa, no nie chcę też, nie chcę tu nikogo tam... A, no wiadomo o co chodzi, no kto
No ja no wszyscy wiemy, o co chodzi, no.
No wiadomo, o co chodzi, ale...
miał, kto ma, kto miał zrozumieć, ten zrozumiał.
Ale to jest freak fight właśnie, to ma być wariactwo, wiesz o co chodzi.
No freak, freak fight, no ale no to, no to, no to posłuchaj, wysta...
Wiesz, freak fight tylko, że jest, na, że jest jeden zawodowiec.
No tak, tylko no właśnie, no freak fight jest jeden zawodowiec, no. No i to wiadomo jak się skończy walka, tak?
Bo ja... Jest jeden zawodowiec, a drugi samozwańczy, jak to dzisiaj przeczytałem, cesarz freak fightów.
Ale pry, prywatnie ja na przykład Marcina lubię w chuj.
Nie, to, to, nie, to... Nie, Najman może, nie, Najman
Nie, bo on jest fajny prywatnie.
Ja, ja go bardzo lubię, jest sympatyczny, jest...
może, po, nie, ja uważam właśnie, że Najman Marcin, ja uważam, przebra...
Wie, na czym ten biznes polega też przede wszystkim.
Przerwałem wam? To sorry, jak wam przerwałem, to sorry, to mów.
Tak. Wie, na czym ten biznes przede wszystkim polega, kurczę, no.
Ale jeżeli chodzi o Marcina Najmana, to uważam, że Marcin Najman może się swobodnie określać mianem cesarza freak fightów. I to jest bez śmiechu.
Ojca. Ojca.
O, czy ojca freak fightów.
Ojca.
To, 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 tu się z, z Najmanem Marcinem na przykład zgadzam, nie?
No ale kurde, weź na, na przykład, ja wiadomo, że, to, że te, tego wyzwiska i tak dalej, ale Najman te wszystkie te swoje gierki ma inteligentne i są one śmieszne, za każdym razem.
No tak, no Najman jest tam jedyny w swoim rodzaju.
I ludzie tą konferencję, zobacz tą konferencję H L A ostatnio, gdzie ja
On już poszedł, wiesz, w tą stronę.
Ja wam powiem,
startowałem, no to te żarty jego i tak dalej, to było wszystko tak, no ludzie płakali tam ze śmiechu, nie?
ja na przykład Marcina Najmana podziwiam, bo ja go poznałem prywatnie, jest bardzo fajną, miłą, kulturalną osobą, prywatnie, no nie?
Ja też go znam przez niego.
I to, i to, co jest na tych konferencjach, to jest jakby tak dla mnie druga twarz. I ja go na przykład podziwiam, że on jest, że on jest strasznie odporny na hejt.
To jest aktorstwo.
Za to go mogę podziwiać.
Ty, no bo teraz
podziwiać.
Bo moim zdaniem on jest na takim levelu, że on po prostu naprawdę tego nie czyta, nie bierze tego do siebie.
jest...
On ma to zakodowane, no bo na tym polega też na jego, jego content, nie?
No ale to też musisz mieć, wiesz, odporny być na to.
A ter teraz Szymon zrobiło coś takiego, że wymyślałem takie to alterego swoje, na przykład jest Władca Piekieł, myślę, że Ferrari, wiesz, jest tam, żyje sobie normalnie, jak wchodzi w świat Freak Fightów, to jest Władca Piekieł, jest ten Sutonator, no to przecież on też jest sutonator.
Tak. Gimnazjum kupuje to, no. A Pasuta lubię.
Pasut jest, przecież to też Pasut jest pasutem, a jak zakłada tą maskę, to jest sutonatorem nagle na konferencji.
Tak, ale Pasut jest na przykład, kurde, bardzo inteligentnym no. gościem jak dla mnie, nie? Ja go tam ledwo znam, ale to jest chłopak, wie.
A ty, a ty kim byś, a ty nie możesz być jakimś, nie wiem. I...
No ty byś mógł być takim na przykład władcą kartofli.
No dobra, ja władca kartofli, a ty...
Z takiego kartofla byś się przebierał na konferencji i tam siedział takim.
Dobra, ale, no dobra, ale ty mógłby być takim, taki imperator emerytur.
Władcą buciorów.
Impera
Jakiś,
Władca buciorów.
Imperator emerytur.
no imperator emerytur, pogromca, pogromca zusu, nie wiem, kurwa, no.
Pogromca rent i rencistów.
Wyjdź tak na gali, niech się tak zapowiedzą.
No.
Czekaj, trzeba było wymyślić ksywę.
Pogromca, jak, ale jak?
Pogromca emerytur.
Ty, to niech w komentarzach ludzie wymyślą ten pseudonim może do walki.
Pogromca wyliniałych.
E, wyliniały.
Władca kiwi.
Idź te, skarp, skarpe, skarpetki zmień.
Rzadki włos.
Rzadki włos.
Rzadki włos. To można włosy policzyć, tak? Pięć minut można policzyć włosy.
Życie mnie tak widzisz pokarało tym wszystkim.
U mnie w sekundę można policzyć włosy.
Ty, to jest najlepsze, że się sobie śmiesz, a sam łysy jesteś. To jest w ogóle.
A, no i chuj. To przecież na tym ten kanał, na tym ten kanał polega.
Ej, on też wyszły, on, on, on też był, on też kiwi był kiedyś.
Na, na tym polega ten kanał.
To jest tak, jakby ktoś gruby szedł i by się z niego śmiał, że jest gruby.
Ale ja też byłem kiwi kiedyś.
Też był kiwi.
<laughs>
Bo do fryzjera poszedł i włosów farbował.
Tak, spaliła, spaliła mi kudły i koniec. I mówi, tak się chodzi, mówi, niech pan się nie, nie martwi, tak się chodzi.
Ale to mi tak by z czasem chyba wyszły, nie?
Tak, ja genetycznie mam, no.
Genetycznie.
Ale ty znowu siwiejesz.
Ja się wiem.
Obsiwiałeś się.
A ja też siwy, ja też siwy jestem.
Ja się wiem.
Ja nie.
On jakby brodę zapuścił, ja mówiłem, żeby nieraz zapuścił.
Ja siwy...
Hulk Hogan.
No, ja siwawy jestem, no.
No, Hulk Hogan. Tutaj i tutaj tylko rosną, tak? Glaca jest ten łysa. No i Hulk Hogan. Lepiej wymaluj.
Ty, a dzisiaj cię znalazłem w skrzynce pocztowej.
Funkcja?
Drzwi jakieś tam, żeś kurwa
Wiem, wiem.
No drzwi i okna.
reklam.
Nie, same drzwi?
Drzwi i okna. Ja mówię, kurwa, jeszcze, jeszcze tam go nie było.
Do końca lipca.
Bez widniał na drzwiach i oknach?
<laughs> Tak.
To dobrze.
Chyba, że... <clears throat> Chyba, że przedłużą umowę ze mną.
No to bardzo dobrze.
Silne drzwi, coś takiego, nie? Jak to było?
Ale wiesz, ile drzwi poszło z mojego polecenia?
No to najważniejsze.
Człowieku. Nie jeden blok.
To są porządne drzwi?
Nie mogę o tym tu rozmawiać, bo nie płacą.
Takie, że jak
Nie
<laughs> To
zamkniesz,
płacą?
za to, że tu rozmawiam o
A.
to są drzwi wejściowo-wyjściowe.
tym, nie płacą. Tak.
Nie, tylko wejściowe reklamy.
Wejściowo-wyjściowe.
Wejściowo-wyjściowe drzwi.
<laughs> Można wejść i, i wyjść.
I wyjść.
No takie dwie funkcje mają.
No.
Ale w tym kabarecie to był dobry numer. Jak to było? Weź to powiem.
Lewo skrętne, prawo skrętne.
Bo ja to lubię.
Nie, to są dzień dobry, dzień dobry. Są drzwi? Są. Jakie? Takie wejściowo-wyjściowe.
Takie sobie wymarzyłem.
Takie sobie wymarzyłem i takie chcę.
Ale pan będzie częściej wchodził czy wychodził?
Częściej będzie pan częściej przez te drzwi wchodził czy wychodził? No tak, porówno.
<laughs> Bym chciał to rozłożyć.
Ale nasz kamerzysta kiedyś mówił, że częściej wchodzi do samochodu niż wychodzi.
A była taka sytuacja, tak.
Było, było.
No mówił kiedyś, że częściej wchodzi.
Kamerzysta się złapał na to.
<laughs> Kamerzysta ostatnio się zrobił, proszę państwa, sztywny. Wkręcił naszego członka Strong Ekipy w przewijanie reklamy. Ja się popłakałem.
A, to ten!
No lepsze powiedziałem, że ja na ja powiedziałem...
Reklamy, reklama na YouTubie leci tak. A to po co to oglądać, jak to można przewinąć? O tak.
Na pasku.
Telefon. <laughs> Ja też
I mi łzy leciały, tak.
No ale słuchaj, mimo, mimo, te, mimo tego, że jestem na YouTubie zacną personą, na YouTubie się nie znam, ja to mówiłem
nie pomagałem. Ale,
Ja też się nie znam.
otwarcie.
ale widziałeś, El Padre szału dostał trochę. Że sobie z poważnych ludzi jaja robią.
Ja się, śmia ja się śmiałem, ale czekałem, powiem wam szczerze, czekałem, czy to działa, bo też będę tak robił.
No. Tu kolega, żeby zresetować telefon, to wyłączał z prądu i włączał ponownie.
Wyłączałem, włączałem, włączyłem funkcję wyłącz, włącz.
Włączał ponownie. Aby zresetować. Nie było zamknij wszystkie aplikacje.
Nie zamknij karty, tylko ta.
<laughs> No telefon, pyk, pyk.
I bo... Nie, bo ja nie wiedziałem, że trzeba zamknąć, bo mi Instagram się nie odświeżał i nie wiedziałem, że trzeba kartę zamknąć. Włączałem, włączałem.
Boże jedyny.
Słuchaj, ja jestem tak obyty z elektroniką, jak ty z baletem, no.
No tak, no my jesteśmy stary tak naprawdę, my, my we, we dwoje, tak we dwoje, bo Karwat to jest młody,
Słuchaj, Konrad, ty
Ja jestem ciekaw,
nie?
masz, ile masz lat teraz?
Jesteśmy starymi cepami.
dwadzieścia siedem.
Ty masz dwadzieścia siedem, to wyobraź sobie, że jak ja miałem dwadzieścia sześć lat, to on mi pokazał YouTube.
No.
Jak ja miałem dwadzieścia sześć lat, on mi
I po co mu... I po...
On jak był w twoim wieku, to ja mu pokazałem, co to jest YouTube.
pokazał YouTube.
I on myślał, najlepsze to, to jest, on myślał, że program jest, jest tak jak do telewizji program, to on myślał, że jest program do YouTube'a co tydzień.
No. No. No ja, no on mi mówi,
Już jest.
W telewizji.
że oglądał Mike'a Tysona, ja wchodzę kurwa we wszystki, cały program, bo wtedy się jeszcze kupował
On szukał.
Teraz byś siedział i Strong Ekipy szukał.
gazetę z programem i szukałem, gdzie Mike Tyson leci.
O której na YouTubie leci Mike Tyson. Rozumiesz, czy o dwudziestej, czy o dziewiętnastej trzydzieści.
Ja nie wiedziałem. Na tobie jak pokazali Skype'a?
Ja to nie miałem. Mówię, jak można na drugi koniec świata za darmo jeszcze się, bo masz internet, dodzwonić do kogoś, jeszcze się widzisz, nie?
No. I jeszcze widzisz. I jeszcze widzisz. No.
No.
Myśmy za naszych czasów
Fotka, fotka,
Ja, ja jestem ciekaw,
gadu gadu.
fotka była...
ja, ja jestem ciekaw, jak za dwadzieścia lat będzie przeskok
Fotka,
Gadu gadu.
cywilizacyjny.
Pamiętasz gadu gadu?
fotka była...
Czy nie?
No jak nie, ja miałem gadu gadu.
A fot, fotkę pamiętasz?
Fotkę też miałem, no.
Ty miałeś fotkę?
No.
To nikt nie wszedł na twój profil, jak cię zobaczyli. <laughs> Zobaczyli takiego <laughs> krokodyla i...
Ja, ja swego czasu mogę ci tu zdjęcie, zdjęcie puścić Herflikowi, byłem bardzo przystojny osiemnastolatek.
Wylogowanie. Brad Pitt.
No.
Pokaż.
Jak?
Co
Chyba...
Bardzo, przys bardzo, bardzo przystojnym osiemnastolatkiem.
byłeś? Bardzo...
Chyba brat Prysz.
To było osiem lat temu.
Tak.
To przez osiem lat tak cię wjebało?
<laughs> Mówię ci, że mnie stres zniszczył, kurwa, z wami ten kanał mnie zniszczył, kurwa, kurwa, słuchał to mnie.
On był, on był przystojny.
Ja rozumiem, tam osiemnaście lat temu, trzydzieści lat temu, ale osiem lat temu, jak ty mówisz, że nikt ci nie uwierzy.
Kurwa, Paweł. To możesz powiedzieć, że byłeś ładnym niemowlakiem, a później się, a później się skończyło.
Raczej w tą opowieść nikt ci nie uwierzy, że osiem lat temu byłeś przystojny ci powiem.
Kurwa, zaraz ty. Zaraz ty. Poczekaj, ja znajdę ci to zdjęcie jakieś, kurwa, zaraz ci znajdę.
Paluch.
Pokażę wam dobre zdjęcie, jaką formę miałem, ale kurwa, nie mogę wam wysłać.
No. Pokaż.
No to nie.
Ojej. Gucio, od pszczółki Mai. <laughs> Pokaż. Szalony kefir. <laughs> Pokaż, pokaż do kamery.
Pokaż te kamery, no.
Ni chuja nie pokażę.
Fajne to jest.
Czy się, no co się,
Nie pokażę.
Nie, fajnym
Właśnie pokażę.
wstydzisz siebie?
dzieciakiem byłeś. Fajny, taki Gucio.
Wstydzisz się?
Nie super. A wyślij mi.
Fajnie, pokaż.
Nie, nie myślę.
Wyślij, daj to do
To ja wam mogę pokazać.
Nawet odcinka wstaw.
A ja mogę pokazać wam swoje zdjęcie,
Nie no, to
U,
jak byłem mały.
u, uty, utyty byłem, delikatnie utyty byłem.
Ja z lalkami.
no słuchajcie, no to chodźmy.
To nie, to jest zdjęcie, słuchaj, to szczerze ci powiem tak, to jest moja pierwsza siłownia, tam ogólnie w, w tym pomieszczeniu miałem, to jest pierwsze zdjęcie, jakie zrobiłem
Ale tu
Chyba
na siłowni.
ćwiczyłeś?
na ping-pongu byłeś, kurwa, na
Tak, też, też
Ale pokaż.
siłowni.
mieliśmy stół do ping-ponga, no to wtedy zacząłem trenować, to jest...
A ja to myślałem, że to ze stołówki szkolnej. <laughs> Jak trzy dokładki.
Kurwa no. No wtedy zaczynałem trenować.
Jak trzy dokładki poprosiłeś.
Dobra, z debilami będę gadał. Ty od razu wyglądałeś jak, kurwa, Mike Tyson.
Nie, no to, ale nie, ja nie, ja, ale ja nie, ale nie.
A, a jak ty boksujesz, zajebiś? Jak ja Bandlowi, jak Bandlowi powiedziałem, to śmiechem jebnął dzisiaj tak, że się mało nie zesrał ze śmiechu.
Zajebiście boksuję.
Mówi tak, gdzie on się nadaje do boksowania?
Tu?
Mówi.
Ja ci powiem, co tu było w zawodówce. A bo ile masz w ręku? czterdzieści dwa. Nie masz. Co? Ma, nie masz. Nie masz? Idzik do szwaczek. Po centymetr. Bo to była zawodówka taka, wiesz, łączona.
No.
Idzik do szwaczek i pomiar. I z kieszkiem na rękę. O dwie fajki.
Ale słuchaj, ja, ja nigdy nie wyglądałem, o to chodzi. Bo ty powiedziałeś, bo ty zajebiście wyglądasz. Właśnie nie, ja nigdy nie wyglądałem i nie wyglądam teraz, no. Jestem po prostu chłopem. <laughs> Ja wam mogę zdjęcie pokazać moje z dzieciństwa, jak chcecie.
To, to nie pokazujcie, zróbmy odcinek o zdjęciach z dzieciństwa.
O, może ty, może zróbmy faktycznie odcinek
To gada...
No.
osobny. To te,
Ale to u nas...
To nie pokazuj.
do tych zdjęcia nie będziemy pokazywali, ale zrobimy osobny materiał. Dobra, ja to zdjęcie też wypuszczę, co wam pokazałem.
Co tam masz za aplikację? FaceApp?
To, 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 to...
Do, przer do przeróbek twarzy?
Ta.
Przerabiasz twarze?
Ta, czasami tak.
Wygładza.
Ty...
<laughs> Władza tam.
Wygładza.
Ty, słuchaj. Słuchaj.
Na żywo się ludzie nie poznają.
Słuchaj, ja myślałem, że to nie jest twoje zdjęcie pierwsze z siłowni, tylko ze stołówki szkolnej, jak trzy dokładki poprosiłeś. Chłopaki, kto jest z nas najstarszy? Kto? Z nas! Z nas! No dawaj, śmiało, który? Radzikowski najstarszy? Później kto? Później Karwat. Ja najmłodszy.
Nie bójcie się go, prawdę
Dzięki.
Tak, wiadomo, że się boją ciebie, bo...
mówcie.
Oni, nie, nieprawda, oni siebie nie boją, nie boicie się mnie, nie? Nie, nie ma takiej potrzeby w ogóle nawet, nie?
No.
No, słyszeliście? Jak was zweryfikowali? Najstarszy, miejsce drugie, ja najmłodszy.
Może zapytać, kto najmądrzejszy jest, to też, to też bym,
Też będziesz sen.
Możemy.
sondę bym chętnie tu wprowadził.
Ja powiem ci, ja wykształcenia jakiegoś nie wiadomo jakiego nie mam, ale mam wiedzę życiową, która jest najważniejsza dla mnie i to wszystko. Mi więcej nie jest nic potrzebne. Ja nie muszę wiedzieć, kto był papieżem, kurwa, kto, kto był jakim tam królem, w którym wieku, mi tylko lata ko chuja.
Tak samo jak był mi sinus i kosinus potrzebny w podstawówce i kurwa wyciąganie przed nawias. Powiedz mi, do tej pory nie mogę zrozumieć, po co, był, po co mi była ta wiedza, za którą dostawałem jeszcze pasem po dupie w
Słuchaj, jeśli, jeśli chodzi,
Jeśli ci o
domu.
jeśli chodzi o szkołę, to program jest przeładowany i ja się z tym zgadzam.
szkołę chodzi, no tak, to się zgodzę, no powinni, powinno ukie, ukierunk, ukierunkowywać powinni.
Ale nie, jedną rzecz mi powiem.
Program, program dla dzieci jest przeładowany, no.
Po co mi ułamki? Po, ułamki jeszcze kit, ale pierwiastki, wyciąganie przed nawias. Po co mi to? Jak ani razu w życiu to mi nie było potrzebne, to jest po pierwsze. Po drugie, dostawałem za to baty w domu, że przynosiłem tam jedynkę z matematyki na przykład z klasówki. Po co mi to było?
No, to racja, to się nie przydaje.
Po, ale po co mi był ten stres?
Abus, u nas,
Nie, nie, przeanalizujmy to głębiej. Po co tym wszystkim dzieciom z naszego rocznika był potrzebny w tamtym czasie, dwadzieścia lat temu, ten stres?
Ale te dzieci, co są teraz, też mają ten stres, też niestety tak jest.
słuchaj, ja jako nauczyciel z was trzech mogę się wypowiedzieć tak. Program dla dzieci, ogólnie dla młodzieży w szkole jest przeładowany. I dziecko powinno się uczyć w szkole, a nie w szkole siedzieć, mieć zadawane do domu i w domu ten rodzic z tym dzieckiem musi katować ileś godzin, bo na tym polega edukacja w Polsce.
Tak. Tak.
Dziecko się nie uczy w szkole, dziecko chodzi do szkoły, oddaje wiedzę, którą kurwa kuje samo w domu.
I nie ma czasu na nic innego.
Dokładnie, żebyś wiedział. Bo jest przeładowany program.
A potem no, ani na sport, ani na nic. Tak, jest prawda.
Program jest przeładowany.
Ja widzę po bracie moim tym. Brat, brat jedenaście lat, słuchaj, ty brat jedenaście lat, kurwa, taki plecak.
Dzieciak w pierwszej czy w drugiej klasie, no dziecko...
A tak między nami to ja mam, a tak między, tak między nami to ja mam jeden semestr studiów zaliczony, nie?
Z dziesięć kilo.
A później się zerwałem do łopaty, nie? Bo nie chciałem być na studiach.
A co studiowałeś?
A nie mogę ci powiedzieć.
Dlaczego?
W Zgierzu studiowałem.
A co?
A nie mogę ci powiedzieć.
No powiedz.
No później ci powiem.
Dlaczego później?
No później ci powiem, no.
A czemu nie możesz teraz?
Chciałem wziąć zatrzymanie. Ja, no chuj ci powiem, resocjalizację.
O!
No to co to, wstyd?
Nie, no żaden. No resocjalizację, resocjalizację e, studiowałem, zaliczyłem jeden, zaliczyłem jedno tam półrocze czy semestr.
Bardzo fajny kierunek.
No ale później poszedłem do łopaty, mówię, co chuj na chuj mi te studia, nie?
Bardzo dobry kierunek.
Z mamą awantura, bo mama na profesorka, nauczycielka. Ojciec też tam był, wiesz, pięć, pięć języków znał i tak dalej.
Bardzo dobry kierunek, ja mam ukończony.
A ja taki byłem, a ja takim, taką czarną owcą w rodzinie byłem, wiesz, takim zakalcem rodziny byłem.
Dlaczego? Przecież masz średnie wykształcenie.
A co się okazało? No tak, a później co się okazało, że wiesz, no wszystko co zrobił zakalec, no to teraz jest, wiesz, na propsie, nie?
Hmm. Czasami tak w życiu jest.
No dokładnie, no.
No.
Dobra, i co? Tym edukacyjnym akcentem chyba kończymy ten dzisiejsze spotkanie na tej ławce zapierdzianej.
Ja se idę kupić skarpety do kolan.
A i C Q.
Frot, frotowe.
I C Q frotowe, ja frotowe nawet jeszcze bardziej lubię jak takie zwykłe.
I buty od nart se
A ty wiesz...
Tak.
upierdolę brzeszczotem i będę chodził w butach od nart.
A upierdol to.
<laughs>
Dla mnie jeszcze upierdoli, co chce.
Ja pierdolę. Nie no, słuchaj, nie gniewaj się, dzisiaj ma fazę po prostu na te safa, na te, na te safanduły, nie?
A mi się podobają. Mi się podobają.
To nie jedną pielgrzymkę by wytrzymały.
Mi się podobają. Są bardzo wygodne, chodzę w nich jak na poduszkach.
Ale na jesieni jakbyś w nich chodził, nic bym nie powiedział.
Nie, a ja dzisiaj w nich chodzę. Dzisiaj w nich chodzę.
Nie, bo powiem ci, tu masz, styl, mogę ci coś powiedzieć, stylizację masz dobrą, sportową. Saszeta, spodeny strong ekipy, wiadomo, wszystko git, nie?
No.
Ale ta stylizacja po prostu nie pasuje ci do reszty.
Ale Abus, Abus, ja coś ci powiem. W dzisiejszych czasach, w dzisiejszych czasach
Ale nie pasuje to ci do reszty.
To nie jest tak, Krzysiek.
Nie możesz powiedzieć, że jest jakaś stylizacja, bo w dzisiejszych czasach odpierdolić się jak żaba na zastrzyk, to niektórzy uważają, że to jest stylizacja piękna, a niektórzy po prostu chodzą ubrani tak, jak jest im wygodnie.
Tak, Krzysiek, ale to...
Ale mnie nie interesuje dzisiejsze, ale ja za dzisiejszą modą nie jestem, ja się nigdy nie ubiorę, jak dzisiejsza moda nakazuje, rozumiesz?
To nie jest... Ja cię rozumiem, Krzysiek.
Nie ubiorę się tak, bo ja nie pasuję, kurwa, do takich spodni i do potąd, potąd i kurwa, i do tych yy, mokasynków.
Ale nikt ci nie chodzi, chodzi... Ale Krzysiek, nikt ci nie każe chodzić w rajtuzach.
Ale mi jest bardzo dobrze chodzić sobie w Nike'ach Air Maxach.
Ale to są jesienne na Nike Air Max.
Ale gdzie są napisane, że są jesienne?
Dobra, daj mu spokój z tymi butami już, kurwa.
No ty też masz jesienne.
Dziękujemy za obejrzenie tego
Nie, to są sportowe.
Dlaczego?
odcinka dzisiaj bez czerstwego, bo to awantura jest.
Nie, czerstwy jest.
Jest czerstwy? No dobra, to...
Jest czerstwy.
Pozdrowienia, co dzisiaj się uplecać.
Dobra, to czerstwy, czerstwy Krzysztof.
Tak, kurwa.
Zdąży się
Że stary jesteś,
Muszę na
natrenować, tak.
kurwa, stary jesteś, to się
trening właśnie lecieć.
Na Teleexpress, na Teleexpress zdążysz, nie martw się.
tu wpierdalasz. <laughs> Czerstwy, słuchajcie, bo zagadka jest.
Nie. No.
Ulubiony program telewizyjny narkomanów.
Wie, słyszałem.
Ja też mi się to dziś obiło uszy. Nie wiem, czego nie mówiłeś.
Słyszałem to na pewno, ale kurde.
Coś z zastrzykiem było, albo z... No mów.
Tydzień na działce.
Dobra.
<laughs> Dobre, ale to dobre jest, mi się to podoba.
No i...
O, na koniec, na koniec odcinka.
No, jak się oplułeś, to pozdrowienia.
Fu, mela, <laughs> żyje.
<laughs> Słuchajcie, moi drodzy, Kevin Levrone is here. Jak zawsze jestem z wami. Życzę wam wszystkiego dobrego, żebyście żyli długo i szczęśliwie, żebyście byli zdrowi przede wszystkim, żebyście miło spędzili tegoroczne wakacje i mieli jak najmniej zmartwień i problemów. Mówiłem to ja, Dominik Gaz z miejscowości G. Dziękuję.
Ho.
Dziękuję, pamiętajcie, żeby zostawić komentarz, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym materiale.
K D.
Na razie, hej.